Dzisiaj mamy ten dzień, w którym muszę zacząć <laughs> przerabiać i no niestety no nie ma, no nie mogę nic innego z tym zrobić, więc mam teraz aktualnie przerwę, więc idę zacząć przerabiać przeróbkę. A jaką? To zobaczycie za chwileczkę. A więc witajcie, z tej strony Uluru i witam Was już w pracowni. I jak na razie będziemy przerabiać jednego pet shopa, ale podczas filmiku dojdzie jeszcze drugi, ponieważ no niestety jeszcze nie przyszedł. I tak, będziemy przerabiać tą shorthairkę. Jak możecie na początku zobaczyć, no niby jest ładny stan i w ogóle, no ale na przykład ma tutaj zdrapany, tutaj ma takie zmazane. No tak naprawdę to stan nie jest zbyt dobry. Ja ją kupiłam i ta shorthairka będzie dla osoby, która wygrała trzecie miejsce w moim konkursie. Więc teraz tutaj będziecie mieć tutaj zdjęcie, jak będzie wyglądać. No dobra, no i jeszcze dla osoby, która wygrała drugie miejsce, czyli prawdopodobnie to jest Pancake LPS, to ona tutaj taką pracę piękną zrobiła. I niestety fretki jeszcze nie mam, jeszcze mi nie przyszła, ale postanowiłam, że już zacznę tą shorthairkę, a fretka po prostu dojdzie no w czasie. Także zacznijmy ją przerabiać. Okej, a więc chciałam wam powiedzieć, że nie nagrywałam wszystkich warstw. Jak na razie shorthairka wygląda tak i w sumie już tak mniej więcej jest ok, aczkolwiek jeszcze ma tam troszeczkę prześwity, więc myślę, że jeszcze tak z 2-3 warstwy i no będzie już ok. Ja już nie będę nagrywać, jak cały czas maluję te warstwy, warstwy, warstwy. Po prostu później będziecie mieć nagrania, jak już takimi bardziej szczegółami się zajmę. Też macie takie ręce po przerabianiu? <laughs> Dobra, już nałożyłam kolejną warstwę, teraz trzeba poczekać, aż wyschnie, no i odezwę się później. Ogólnie przyszła dziś fretka, ta na przeróbkę i ja nie wiem, jak ja się tam dobiorę i no. Ale wam zaraz pokażę, co będzie w środku. Co się znajduje w środku. No. Dobra, a w środku znajdowała się karteczka z napisem dziękuję. Znajdowała się takie szelki dla fretki. Tu jest ta fretka, którą będziemy przerabiać, tylko muszę ogólnie zmyć to. Ale kupiłam ją bardzo tanio i się cieszę, że tak tanio znalazłam.
Więc już po prostu powiedziałam, dobra, i tak i tak wezmę. I dokupiłam sobie jeszcze do mojej kolekcji taką żyrawkę, która jest prześliczna według mnie. Troszeczkę jest brudna, ale co tam, ona ma taki brokacik i jest przecudowna. Bardzo mi się podoba. No także chciałam właśnie tak pokazać, że już będę zaczynać przerabianie tej fretki. Ok, mamy fretkę, zaraz będziemy ją czyścić. A tutaj mamy już tego shorthaira i myślę, że jeszcze jedna warstwa, żeby tak ładnie pokryć wszystko i będziemy się zajmować takimi szczegółkami. Ok, a więc łapki są zrobione. Już bardzo ładny jest bielutki kolor, więc myślę, że będą ok. Fredka jeszcze potrzebuje kilku warstw. Nie wiem, czy będziecie widzieć to. No ale tak czy siak potrzebuję, bo nie chciałabym, żeby były jakieś tam prześwity czy coś, więc ona będzie jeszcze biała. Znaczy tutaj ta shorthairka też będzie jeszcze miała kilka dodatków białych. No i właśnie zajmiemy się dodatkiem białym tutaj na brzuszku. To ma być po prostu taki biały brzuszek, znaczy to taka od szyjki, może być od szyjki, ale tak nie do końca. Idzie w dół i idzie tak gdzieś do brzuszka, tak myślę, że gdzieś dotąd. No, myślę, że wtedy będzie ok. I później jak zrobimy, ja zrobię ten brzuszek, to wtedy pyszczek biały. I to będzie koniec białego u tej shorthairki. I myślę, że już wtedy będę mogła robić te dodatki u fretki, łasiczki, no nie wiem jak tam mówić. No, także idę przerabiać dalej. Dobra, a więc musiałam się przenieść do mojego pokoju. Tutaj mam laptopik i patrzę, jak mi wyświetlenia rosną, odpowiadam wam na komentarze, no już po prostu 90 lajków w 2 godziny i tyle wyświetleń, no jestem po prostu przeszczęśliwa, dziękuję wam bardzo. No i se powoli tutaj robię. I ogólnie myślę, że Fredka jest już gotowa do właśnie robienia tych dodatków. Ja tutaj zaczęłam szyjkę robić aż do brzuszka, tylko będę musiała jeszcze ładnie tutaj później uformować. I ogólnie tutaj tak <laughs> przytrzymałam palec i możecie zauważyć takie prześwity, bo białym położyłam po prostu, wiecie, gdzieś mi kapsnęło pewnie jak malowałam tą i tak przytrzymałam i zaczęłam malować to i tak później, kurde, już tak było dobrze i w ogóle, no ale no, jeszcze było trochę na ogonie i tak, ale i później nałożę jeszcze kolejną warstwę, niech najpierw się zajmę tymi dodatkami, później i tak i tak będę musiała bardziej tu wyrównywać i w ogóle, więc się na razie tym nie przejmuję. No a teraz będziemy robić dodatki u tej fretki. Ja zaraz wejdę u siebie Zaraz wejdę u siebie na telefon i zobaczę, co tam, jakim dodatkiem się teraz najpierw zajmiemy. No i wydaje mi się, że chyba skończymy fretkę szybciej, ale nie jestem pewna. Tak jakoś mam takie przeczucie, bo mam mniej chyba dodatków, tak mi się wydaje. No nie wiem, dobra. I tak i tak to muszę dokończyć. I no i w sumie jak wzięłam sobie pracownię tutaj do pokoju, to wiecie, na lekcji <laughs> będzie mi szybciej po prostu szło to przerabianie, więc to są też takie plusy. No dobra, no to czas na kolejny update. To najpierw Wam pokażę short haira. Short hair wygląda tak, no według mnie po prostu ten... O, może tak to będzie tutaj szyja. W ogóle mogę pokazać, patrzcie, jak ładnie tutaj zrobiłam. Nie wiem, czy jestem z siebie dumna. Czekajcie. Nie chcę wyostrzyć. Tak ładnie tutaj tak uszyłam. Nie wiem, jestem z siebie dumna, bym się pochwaliła swoim przyjaciółką, ale robię właśnie prezenty i niespodzianki dla niej i właśnie szyję pluszaki. Dla nich jest to mi ostatnie pluszaki, właśnie uszko szyję. I tak tutaj ładnie zrobiłam. Jestem z siebie dumna. <laughs> No dobra, ale teraz się tym nie zajmujemy. No to tak, short hair. Wygląda tak o. Czekajcie. Ostrość. Short hair wygląda tak o. No, według mnie po prostu, tak jak już zaczęłam mówić, ten bordowy tak super pasuje do tego białego, no nie wiem, według mnie ślicznie pasuje. Ogólnie jeszcze myślę, że z jedną warstwę nałożę tak na pyszczek, żeby nie było tak prześwitów. Bo tutaj jest już ok, na łapkach i na szyi oraz brzuszku. Tylko po prostu zajmę się jeszcze tą tutaj i później prawdopodobnie albo tym zajmę się tutaj tym czymś na czułkiem. Jeszcze nie wiem, co to tam dokładnie, ale po prostu to będzie ciemniejszy kolor bordowego. Później zobaczę, jak to się zmiesza z czarnym, ten bordowy. Gdzie ostrość? O. Się ten bordowy zmiesza z czarnym. No. To mam nadzieję, że wyjdzie taki kolor, taki dobry, który właśnie ma być. Więc no. I teraz pokażę Wam coś, z czego jestem z siebie bardzo dumna. Bo zrobiłam krzaczki na tej fretce i według mnie te krzaczki wyglądają bardzo fajnie. O, i teraz kot jeszcze. Nie wiem, czy słyszycie kota. Dobra. No i tutaj te krzaczki tak wyglądają. O, kot mi się dubie. Dobra. Chodźmy, otwórzmy kotowi drzwi. Ogólnie, patrzcie, <laughs> to jest... No Jezu, co mi się tak, poczekaj, telefon mi się coś nie chce wyostrzyć. O, to jest ten moment, kiedy nagrywasz.
Na serial oczywiście. I musisz mieć wszystko porozwalane u siebie w pokoju. A tutaj sobie nagrywasz. A tutaj nagrywałam rozkminę LPS. I uwaga. Dzień dobry. Czekajcie, bo tu ledwo coś się mieszczę. Haribo! Kicici. Co? O Boże. Ona to bardzo lubi rozmawiać. Dobra. I mi miejsce zajmie, tak? No. A jakże inaczej? Kto tu mi miejsce zajmuje, co? Haribo? Kto mi miejsce zajmuje? Ty nie dobro to jedno. No dobra. To wam pokażę jeszcze tą fretkę. No to właśnie zrobiłam mi te krzaczorki i bardzo się starałam. I według mnie bardzo fajnie wyszły. Tutaj na przykład możecie widzieć, że tak nie dokończyłam je w ogóle, ale to będą kwiatki. Więc już powiedziałam, dobra, już nie będę się aż tak z tym męczyć, bo i tak, i tak to zasłonię. Ale ja potrzebuję cieńszego pędzelka, więc moja mama dzisiaj będzie jechać do plastycznego i mi kupi cieńszy pędzelek. I no. Także tutaj pet shopy cykają. Ja najpierw tutaj jeszcze sobie troszeczkę poszyję, później porobię kilka rzeczy i później poprzerabiam dalej. No według mnie bardzo ładnie wyglądają jak na razie te pet shopy. Dobra, do zobaczenia w następnym update'cie. Ogólnie witam Was już w kolejnym update'cie. Miałam troszeczkę wenę, jak możecie <laughs> zauważyć. Zrobiłam bardzo dużo rzeczy. Zrobiłam nosek, tutaj szyjkę, łapki, uszka zrobiłam. Tutaj też tylne łapki, ogonek i zrobiłam jeszcze tutaj pąki. Tutaj na główce. I tutaj, jeszcze tutaj. No tutaj możecie <laughs> zobaczyć, jak tę farbę mieszałam, bo nie mam takiej ładnej różowej farby. No i będę musiała jeszcze zrobić w uszkach ciemniejsze i nie wiem, czy gdzieś jeszcze, nie wiem, czy nie dookoła przypadkiem, chyba tak. I ogólnie jak już robiłam te pąki, to mi zostało trochę zielonego. Tutaj, tylko już wysechł. <laughs> Więc zrobiłam te kreski. Tutaj będą te kreski. I później to zamaluję ciemniejszym, nie ciemniejszym, tylko jaśniejszym zielonym. I to będzie taka malutka kreseczka. A co do tej shorthairki, to wygląda ona na razie tak.
Tutaj miało być bordowe, troszeczkę wyszło mi takie czarne, ale przepraszam, jakoś po wyschnięciu to wyszło ciemniejsze, więc miało być troszeczkę jaśniejsze. No ale mam nadzieję, że i tak, i tak jest ok. Ogólnie te białe tutaj są już skończone rzeczy. Tutaj zrobiłam jeszcze w uszach te bordowe. No i ogólnie teraz będę robić prawdopodobnie tutaj tak nad okiem takie beżowe. I muszę zobaczyć, jaki kolor jest noska, bo szczerze mówiąc, jak tak patrzę, to nie wiem, czy też nie beżowy, ale nie wiem, jak coś, to się zapytam właścicielki tego customa. I no, i będę wiedziała. Także tak, Jezu, co ja gadam. Tutaj będzie beżowe, prawdopodobnie teraz robione, albo ewentualnie tutaj będę robić te białe takie zakończenia, bo muszą być takie białe zakończenia. A co do tej tutaj, to muszę poczekać na różowy, bo będę kupować różowy do niej i prawdopodobnie troszeczkę ciemniejszy pędzelek, bo mam troszeczkę za grube. I no i na razie to tak wygląda. No i powiem Wam, że jest właśnie 23 i mam wtedy największą wenę do przerabiania <laughs> kostumów. Żeś se kurde innej godziny nie znalazłam, co nie? No ale dobra. To teraz ogólnie no właśnie jest 23. No i będę przerabiać, bo ogólnie nie chce mi się spać. Oczywiście jest niedziela, jutro do szkoły. No ale co tam. Bo jeszcze to nagrałam przed przerwą świąteczną, szczerze mówiąc nie wiem, kiedy ja to skończę. No ale no. No dobra. No to do zobaczenia w kolejnym update'cie. Okej, tak, to najpierw Wam pokażę shorthairkę. Ona ma mieć tutaj właśnie takie lekko szare wystające spod oczu. Na razie nałożyłam jedną warstwę. Jak zauważyliście, zrobiłam tutaj te kreski, tylko będę musiała tutaj bardziej dopracować. Jak widzicie, no nie jest tutaj jakoś tak za bardzo ładnie. Tutaj też tak tu, ale to już się zrobi i spokojnie, to dopiero pierwsza warstwa. I jeszcze tutaj zrobiłam, ale tutaj już wszystko ładnie wyszło na ogonku. I na razie tę shorthairkę zostawiam. Bardziej się teraz zajmiemy fretką. No i teraz dlaczego? Moja fretka wygląda tak o. Zrobiłam tutaj te kreseczki takie. Uważam, że bardzo ładnie mi wyszły. Pąki to już chyba raczej widzieliście. I no. To chyba też taka krecha. Ta tutaj.
To będzie to właśnie. I zobaczcie, bo teraz muszę zrobić to. Te kwiatuszki. I dopiero teraz zobaczyłam, że to jest zrobione w brokacie. No i oczywiście zrobimy fretkę w brokacie. Bo akurat mam jeszcze taki różowiutki brokat i myślę, że będzie świetnie do tego pasować. Więc no, tak jak robiłam tej short hairce z brokatem, ta żółta to też miałam taki ciemniejszy brokat, też taki sam. To też tak udało się przykleić i się bardzo dobrze trzyma. No i jak to robimy? Bierzemy farbę, a właśnie nie pokazywałam Wam, kupiłam taką farbę specjalnie do tych, znaczy te łóżka to już połączyłam, ale bardziej do tych kresek. No bo też ogólnie nie miałam takiej farby, musiałam mieszać kolory, więc kupiłam taką i naprawdę ładna jest. Tutaj właśnie to jest ten kolor pomieszałam z czarnym, ten z czarnym pomieszałam i wyszło takie. A tak wygląda właśnie ta farba bez zmieszania, więc bardzo ładnie. I kupiłam sobie dwa pędzelki, Wam pokażę, bo są naprawdę śliczne. Taki pędzelek, taki tutaj ma grube takie <laughs> trzymadełko, nie wiem jak to mówić. Jeszcze go nie używałam. On jest taki cieniutki, poczekajcie. Nie widać chyba. Wait, zrobimy tak o. Jest taki. Troszeczkę się tam rozdwoił. Na pewno mi się przyda. I jeszcze pędzelek, który chciałam już od niedawna chciałam. I mam go. Teraz wam go pokażę, tylko go tutaj wytrę. Też jest takim trzymadełkiem, ale ma taką końcóweczkę. I właśnie tym pędzelkiem, czekajcie, jest troszeczkę brudny, przepraszam was, ale dopiero go z wody wyjęłam. I tym pędzelkiem robiłam te kreski u tej fretki. I tą kreskę białą na głowie i na ogonku tej short hairki, czyli tym białym, znaczy tutaj te białe i ta kreska tutaj biała to jest robiona tym malutkim pędzelkiem. I jak tutaj właśnie jest ta ciemniejsza, o, jest ta tutaj ciemniejsza kreska, tutaj są, no to to właśnie robiłam u tej fretce i bardzo mi się podoba, jak to wyszło u tej fretki. A więc tak, nie pamiętam na czym tam skończyłam, ale tak, short hair wygląda tak o. Tutaj jest przygotowana na przeróbkę to do serialu. Później zobaczycie. No i ogólnie wiem, że te kreski na pewno nie widzieliście. I chyba tutaj tych oczu, bo ta short hairka ma mieć troszeczkę nad oczami właśnie takie szare i takie kropki. I ja to zrobiłam. Nie wiem, czy już mówiłam, ale prosiła mnie twórczyni tego projektu, żeby nosek był różowy, więc będzie nosek różowy. No i będę musiała jeszcze zrobić oczka z eyelinerem, co będzie dla mnie wyzwaniem. No ale Przynajmniej się będę uczyć. No i zrobię oczka, zrobię nosek i będzie przeróbka gotowa. A już skończyłam przeróbkę tej fretki, łasicy i wygląda tak o. Według mnie wyszła bardzo ładnie. Przed chwilą jej robiłam zdjęcia. To jeśli chcecie, to możecie zobaczyć na moim Instagramie. Według mnie wyszła bardzo ładnie. Jestem zadowolona z tego kostuma. Najbardziej jestem z oczu <laughs> zadowolona. To jeszcze zrobiłam takie kreski czarne, tak jak było w planie. Tak, tutaj postawię ją, a tutaj będziecie mieć ten plan. To światło tak nie za bardzo pokazuje. Czekajcie. O, może lepiej teraz będzie. No ale tutaj będzie to zdjęcie. No i nie wiem, czy to będzie dobrze widać, no ale tak wygląda. I tutaj tył. Troszeczkę te gwiazdki troszeczkę mają inny kolorek i są troszeczkę ułomne, za co bardzo przepraszam. I niestety tutaj mi się nie zmieściła gwiazdka, więc musicie mi wybaczyć. Znaczy pancake musi mi wybaczyć, ale reszta to jest wszystko to samo. No, także jeśli chcecie zobaczyć ładniejsze zdjęcia z tą łasiczką, to zapraszam na mojego Instagrama. Po wrzuceniu tego filmiku, jak przerabiam, to będzie oczywiście później po jakimś czasie zdjęcie z tą łasiczką i zdjęcie z tym kotkiem na Instagramie. No dobra, no to ja się biorę za przerabianie tego kotka, a z tą fretką już się żegnam, bo właśnie ją teraz pakuję i jutro będę wysyłać. A więc witam Was w kolejnym update'cie. Tutaj chciałam Wam pokazać, że zrobiłam taki eyeliner i biały, tylko jeszcze tak, no muszę poprawić, bo się niestety nie udało w niektórych miejscach, ale już powoli idzie dobrze. Jak możecie zauważyć, też nosek różowy zrobiłam, tak jak prosiła autorka tego projektu. No i tutaj jeszcze troszeczkę poprawię i zacznę robić niebieskie źrenice. Zobaczcie, kto tutaj do mnie przyszedł. Przyszła do mnie Haribo. Haribo, pokażesz się? Ojejciu. O, zobaczcie, jak się patrzy. Dzień dobry. Powiedz cześć. Powiedz cześć cytrynką. No teraz śpi u mnie na kolanach. Dobra. Chciałam teraz pokazać, jak zrobiłam oczka. I 3, 2, 1. Tam, tararam. No według mnie wyszły tak samo. O, jak słyszycie mruczenie. Możecie słyszeć mruczenie kota. Już nie, bo wyszło. No dobra. Oczy wyszły tak o. Według mnie bardzo ładnie wyszły. Troszeczkę źrenicy zrobiłam tą, nie źrenicę, tęczówkę niebieską zrobiłam taką małą.
Ale myślę, że i tak bardzo ładnie wygląda. I jeszcze muszę troszeczkę poprawić tutaj eyeliner na dole. I muszę zrobić tutaj z tyłu serduszko. Troszeczkę poprawić w niektórych miejscach bordowe, na przykład tutaj było tutaj takie plamki od tego trzymania Pet Shopa i w ogóle. To to poprawię i będzie już skończony, więc ogólnie no teraz jest piątek, więc myślę, że już w poniedziałek Pet Shopa wyślę. I no już jestem zadowolona, że w końcu skończyłam, bo naprawdę mi się, ogólnie ten Pet Shop mi się naprawdę bardzo podoba. Tamten też mi się podoba, naprawdę jestem z siebie coraz bardziej dumna, że mi tak bardzo ładnie wychodzi. No ale dobra. Zapraszam Was do następnego update'u, który już pewnie będzie końcowym update'em. Okej, właśnie skończyłam Pet Shopa i uwaga, uwaga! Tadam! No według mnie, no tutaj z przodu się nie różni. Tutaj zrobiłam te serduszko połamane, jak miało być. I ja naprawdę nie mogę przestać się napatrzeć na tego kotka. Naprawdę ja bym ukradła tego kota. Gdybym <laughs> mogła, to bym nie oddawała. Ale muszę oddać, tym bardziej, że bardzo długo ta osoba czekała na tego kota. No i bardzo, bardzo mi się podoba. Może jeszcze popytam autorkę tego projektu, czy mogę zrobić podobnego. Ale to ja już się jej zapytam. Dobra, tutaj będziecie mieć zdjęcie, jak wygląda ten kotek na projekcie. No według mnie to po prostu bardzo podobnie. I te oczy mi się bardzo spodobały. Nigdy nie robiłam takich oczu i naprawdę, nie wiem, mi się takie oczy kojarzą. Ogólnie ten pet shop mi się też w sumie tak kojarzy z takim Pokemonem. No, ogólnie moja mama powiedziała, że ten pet shop to jest jej faworyt. No, ja się nie dziwię, bo naprawdę według mnie bardzo ładnie wyszedł. Nie wiedziałam, że aż tak ładnie wyjdzie. <laughs> No. Nie wiem, co to jeszcze powiedzieć, szczerze mówiąc. Jestem naprawdę bardzo dumna z tej fretki i z tego shorthaira. No i tak jak już wcześniej mówiłam, bardzo się cieszę i jestem coraz bardziej z siebie dumna, bo coraz lepiej mi to wychodzi. I mam nadzieję, że kiedyś dojdę do takich bardziej profesjonalnych rzeczy i w ogóle jakby tak profesjonalnie robić te pet shopy. No jak na razie się uczę, na spokojnie, zobaczymy. I chciałabym się zwrócić jeszcze do kilku osób. Najpierw chciałabym się zwrócić do osób, które dalej czekają na przeróbki, te, które mi wysłały. Chcę powiedzieć, że teraz zaczynam jamniczka i tą kotkę, która była chyba bodajże w 12 paczuszce. Wtedy dostałam takiego ładnego pieska fioletowego z brokatem.
I jeszcze wcześniej osoba mi wysyła jamnika na przeróbkę, to teraz właśnie te dwa LPS będę robić. No, więc po prostu chciałam poinformować, żebyście tam się nie niecierpliwiły. I osoba ta, która mi wysłała jamniczkę, prosiłabym, żeby się odezwała do mnie na Instagramie. No i w sumie to tyle co do tych dwóch osób. Teraz ogólnie do całości. Ostatnio znowu zaczęliście mi pisać w komentarzach, że zrób mi przeróbkę i w ogóle. No, na razie mam jeszcze kolejkę. Muszę zrobić jeszcze te dwa pet shopy. Później prawdopodobnie będę musiała zrobić kilka jeszcze customów do serialu i dopiero później będę przerabiać dla Was pet shopy. Więc proszę się nie pytać, czy przerobię dla Was pet shopy i czy możecie wysłać pet shopy na customa. Proszę Was, żebyście na razie się powstrzymali i nie wysyłali mi nic. Znaczy, paczuszki możecie oczywiście wysyłać, ale nie pet shopy do kostumów, ponieważ najpierw chcę skończyć te, które tutaj teraz mam i nie chcę robić jeszcze dłuższej kolejki. Ponieważ przerabianie nie idzie mi zbyt szybko, muszę tutaj się skupiać na niektórych rzeczach i w ogóle też czasami nie mam czasu i wiem, że jak to jest z tym czekaniem, no 2 miesiące malowałam na przykład tego shorthaira, więc prosiłabym Was, żebyście na razie no nie wysyłali i nie pytali się o to, czy zrobię dla Was kostuma i w ogóle, bo najpierw muszę skończyć te, które tutaj teraz mam. Jeśli będę przerabiać dla Was kostiumy, to Was o tym poinformuję na odcinku, tak jak obiecałam. Powiem wtedy o zasadach, co trzeba wysłać i w ogóle. Także to tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dziękuję bardzo za oglądanie. Możecie pisać, który pet shop według Was no ładniej wyszedł. Według mnie dwa po prostu są 10 na 10, a nawet więcej. <laughs> No, dobra. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. No i do usłyszenia. Pa, pa!